Co dzisiaj jedliście na śniadanie? Ja miałem płatki owsiane i wkroiłem do nich jabłko. Jedzenie jest trochę jak tankowanie samochodu. To dostarczanie energii, bez której nasze ciało nie będzie działało. Mamy wiele układów, które zajmują się odczuwaniem, oddychaniem, utrzymywaniem równowagi. A wiecie, jak nazywa się układ odpowiedzialny za tankowanie naszego organizmu? To układ pokarmowy. Możemy go sobie wyobrazić jako długą rurę mierzącą u dorosłej osoby aż 9 metrów. To tyle, co trzypiętrowy budynek. Trawienie, czyli wyciąganie z jedzenia tego, co jest dla nas najważniejsze, zaczyna się już w jamie ustnej. Najpierw każdy kęs jedzenia rozdrabniamy za pomocą zębów, języka i warg. To rozdrabnianie ułatwia nam ślina. W ciągu doby wytwarzamy jej ponad litr. Ślina nie tylko zwilża pokarm, by łatwiej było go rozdrobnić i przełknąć. Zawiera też związki chemiczne odpowiedzialne za rozkładanie jedzenia na prostsze składniki. Gdy śpimy, ślina nie jest produkowana. Przestaje ona wtedy spłukiwać z zębów bakterie, które żyją w jamie ustnej, a ich nadmiar prowadzi niestety do próchnicy. Dlatego właśnie należy starannie myć zęby, nie tylko przed snem, ale i rano, jak tylko wstaniecie z łóżka. Pokarm z jamy ustnej trafia do przełyku, rury mającej około 25 cm długości i przez nią wpada do żołądka. W żołądku pokarm jest trawiony przez soki żołądkowe. W ciągu doby powstają ich aż 3 litry. W zależności od tego, co zjedliśmy, pokarm może spędzać w żołądku od 30 minut do 8 godzin. Z żołądka częściowo już strawiony pokarm trafia do jelita cienkiego. To bardzo długa rurka, a w niej to, co może nam się przydać, jest wchłaniane do krwi. Jelito od środka jest mocno pofałdowane i mechate. Składa się z mnóstwa małych wypustek. Dzięki nim strawiony pokarm wchłania się szybko i sprawnie. Składniki odżywcze wraz z krwią trafiają do wątroby. To jest prawdziwy magazyn naszego ciała. Magazyn i fabryka chemiczna w jednym. Wątroba potrafi przetwarzać i magazynować cukry, tłuszcze i białka. Gromadzi też cenne witaminy i żelazo. Oczyszcza też nasz organizm ze szkodliwych substancji. A to nie koniec układu pokarmowego.
To, co nie zostało wchłonięte w jelicie cienkim, przemieszcza się dalej, do jelita grubego. Tu wchłaniana jest woda. Nasze ciało jest bardzo oszczędne. Nie pozbędzie się niczego, co może mu się jeszcze przydać. W jelicie grubym żyją też bakterie, całe mnóstwo. Ale nie martwcie się, one nie są dla nas szkodliwe, a nawet nam pomagają, produkując na przykład niektóre witaminy. Wyobraźcie sobie, że bakterie jelitowe wpływają nawet na działanie naszego mózgu i bardzo pomagają naszemu układowi odporności, o którym jeszcze Wam opowiem później. To, czego nie jesteśmy już w stanie strawić, w końcu opuszcza nasz organizm wtedy, kiedy robimy kupę. Cała droga pokarmu od pierwszego gryza do drugiego końca przewodu zajmuje od 1 do 2 dni. Gdy układ pokarmowy działa źle, źle dzieje się całemu organizmowi. Co więc robić, by działał dobrze? Zdrowo i regularnie się odżywiać. A teraz, jak tylko macie w domu jakieś owoce, koniecznie je zjedzcie. To bardzo zdrowe.